Witam Was na kanale Zaprojektuj i Zbuduj. Mam na imię Paweł. W dniu dzisiejszym będziemy testowali kolumnę firmy H K Audio, model Sonar sto dwanaście X I. Kolumna ta ma dwa uchwyty do przenoszenia z boku i od góry drugi. Chciałem Wam jeszcze pokazać mocowanie kolumny, które umożliwia jej zmianę kąta. Na pewno większość z nas stosuje tego typu przeguby, na przykład tutaj ja mam akurat firmy Gravity, aczkolwiek tutaj w tej kolumnie jest dość ciekawe rozwiązanie, ponieważ można nacisnąć sobie te dwa przyciski i zmienić sobie kąt nachylenia. Także dość ciekawe rozwiązanie. Ja tutaj pokażę, jak to wygląda. No i tutaj już nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Kąt jest zmieniony. No a jak chcemy wrócić do poprzedniej pozycji, to z powrotem będzie kolumna stała, e, pod kątem, e, prostym do, e, płaszczyzny. Przyjrzyjmy się w tej chwili, jak nasza kolumna wygląda od tyłu. Mamy dwa wejścia liniowe i, e, mikrofonowe, w zależności od przełączenia trybu, w jakim tutaj będziemy współpracowali z tą kolumną. Mamy również, e, moi drodzy, aux in, to jest jack trzy i pół milimetra, no i oczywiście mamy Bluetooth. No i mamy również wyjście mix out. Także możemy tutaj dalej podłączyć sygnał do, e, innych naszych urządzeń. Tak ta kolumna, moi drodzy, wygląda, e, już od dołu, tak tutaj patrząc. No ale dość ciekawy, powiem Wam, jest tutaj ten procesor wbudowany. Ta kolumna jest stosunkowo, moi drodzy, niedroga, a możliwości ma dość sporo. No i uwaga, co my tutaj mamy? Menu. No, pierwszy ekran, powiedzmy, screensaver, front L E D, Bluetooth auto pairing, e, no i reset ustawień. No powiedzmy, e, po-, podstawowe takie ustawienia. E, tutaj już się robi ciekawie, mamy do wyboru, e, takie presety gotowe. Możemy wybrać D J z tych presetów, możemy wybrać monitor, live, no i to by było na tyle. Jeżeli mamy podłączony zewnętrzny subwoofer, no to możemy go tutaj tą opcję ustawić lub wyłączyć. No i mamy oczywiście tutaj dodatkowo do ustawienia opóźnienie. I uwaga, uwaga, zobaczcie, ja już to wcześniej sprawdziłem, aż do dziesięciu metrów. No a ja sobie tutaj oczywiście to ustawiam, e, wszystko na zero, żeby tutaj żadnych opóźnień na procesorze nie było. No i jeszcze, e, tryb tego wyjścia, pre-master lub postmaster. Także w zależności jak będziemy chcieli używać, to taką opcję wybieramy. No i dalej. Zobaczmy, co jest dalej. No możemy ustawić oczywiście każde wejście nasze liniowe osobno. I tu już jest dość sporo ustawień. Mianowicie możemy ustawiać Tony wysokie, dodawać lub odejmować, średnie, niskie. No i mamy tutaj high pass filter, czyli odcięcie tych niższych częstotliwości. Bardzo przydatna funkcja, typowa taka funkcja jak w crossoverze, jest wbudowana w tej kolumnie. No, w przypadku takich głośników dwunastocalowych rozsądnie jest ustawić, tak myślę, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt herców. Wtedy ta kolumna nie jest tak mocno obciążana tymi niższymi częstotliwościami, a te niższe częstotliwości, jeżeli gramy z subwooferem, to pozostawić dla subwoofera. Także tak proponuję. Wówczas mamy z kolumny czysty dźwięk, a niskie tony idą z subwoofera i, i mówię, ta kolumna wtedy nie pracuje na takich obciążeniach. No dobra, ja sobie tutaj oczywiście to wszystko przestawię na defaultowe ustawienia, tak jak fabryczne były. E, oczywiście wejście liniowe drugie również też możemy ustawić. E, w opcji Bluetooth e, nie mamy już tego e, filtra do ustawień, aczkolwiek też możemy ustawić wysokie, średnie, niskie. No a w masterze to oczywiście możemy sobie regulować, odejmować lub dodawać y, czułość. E, aczkolwiek ja tutaj do moich testów zostawiam na zero decybeli. Tak to powinno być. A potem będziemy, ja tutaj muszę tą kolumnę jeszcze rozebrać e, i będziemy robili e, pomiary. Pozwoliłem sobie odkręcić już ten panel w tej chwili, ale jeszcze, moi drodzy, żeby całkowicie go wyjąć, muszę odłączyć dwie wtyczki. No a tak wygląda nasz obwód drukowany od drugiej strony. Oczywiście na samej górze moduł procesora i moduł dodatkowy Bluetooth. No jak widzimy, tutaj już na pierwszy rzut oka cewka od naszego wzmacniacza pracującego w klasie D. No a tutaj mamy, który oczywiście zasila nasz głośnik średnio-niskotonowy, a po przeciwnej stronie najprawdopodobniej również tutaj T D A siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt cztery do zasilania głośnika wysokotonowego. No jak widzimy, ten transformator impulsowy jest dość spory jak na taką kolumnę, także wygląda to, że to jest dość solidnie zrobiona konstrukcja. Nasze pomiary rozpoczynamy od testów wzmacniacza zasilającego głośnik wysokotonowy o impedancji ośmiu ohmów. Zatem ustawiłem już tutaj częstotliwość z mojego generatora na jeden kiloherc. No i zobaczmy, co tutaj zobaczymy w tej chwili na naszym oscyloskopie. Ja już tutaj wysterowuję naszą kolumnę. Dałem, zobaczcie, nawet potencjometr na Maksimum, tutaj mi się już maksimum również od wysterowania zapaliło i zobaczcie, mam ładną sinusoidę tutaj na wyjściu, pomimo y, dość dużego poziomu na wejściu. No i mamy przebieg o amplitudzie osiemset czterdzieści tak miliwoltów przy impedancji obciążenia osiem ohmów. Ustawiłem kolejny punkt pomiarowy, tym razem półtora kiloherca. No i zobaczmy, jakie mamy napięcie R M S na naszym obciążeniu. trzy przecinek trzydzieści siedem wolta. dwa i pół kiloherca, cztery przecinek siedemdziesiąt siedem wolta. trzy kiloherce, przy trzech kilohercach mamy pięć przecinek siedemdziesiąt siedem. cztery kiloherce mamy napięcie R M S pięć przecinek dziewięć wolta. cztery i pół kiloherca napięcie R M S na obciążeniu to pięć przecinek siedem wolta. pięć kiloherców sześć przecinek siedemdziesiąt pięć wolta. sześć kiloherców dziesięć i pół wolta. siedem kiloherców dwanaście przecinek sześć. osiem kiloherców trzynaście woltów. dziesięć kiloherców dwanaście osiem. dwanaście kiloherców dwanaście siedem. piętnaście kiloherców dwanaście osiem. szesnaście kiloherców dwanaście osiem. siedemnaście kiloherców dwanaście siedem. osiemnaście kiloherców dwanaście i pół. dziewiętnaście kiloherców dwanaście siedem. dwadzieścia kiloherców dwanaście dziewięć. Chciałem Wam teraz pokazać, jak zachowuje się limiter w tej kolumnie przy podaniu maksymalnego wysterowania, tak no, w impulsie. Powiedzmy, że nagle podajemy bardzo duży poziom wysterowania na wejście kolumny. Ja w tej chwili, zobaczcie, generator ustawiłem na częstotliwość dwunastu kiloherców. Wyjście sygnału z generatora jest wyłączone, a za momencik ja tutaj skieruję kamerę na oscyloskop i zobaczycie, co się dzieje. Ile tutaj w piku uzyskamy tak naprawdę.
Uwaga. No, aż dwadzieścia woltów i ładnie nam tutaj limiter zmniejsza poziom na wyjściu. Także w piku uzyskaliśmy aż dwadzieścia woltów na naszym obciążeniu o impedancji ośmiu ohmów przy częstotliwości dwunastu kiloherców. Rozpoczynamy w tej chwili pomiary dla wzmacniacza zasilającego głośnik, e, średnio niskotonowy. E, pierwszy przebieg o częstotliwości czterdziestu herców. No i zobaczmy, co mamy na oscyloskopie. Na oscyloskopie dla czterdziestu herców mamy pięć czterdzieści jeden wolta na obciążeniu o impedancji czterech ohmów. Zmienimy częstotliwość w tej chwili na pięćdziesiąt herców. No i przy pięćdziesięciu hercach już mamy dwadzieścia jeden woltów R M S na obciążeniu o impedancji czterech ohmów. sześćdziesiąt herców również dwadzieścia jeden, siedemdziesiąt herców dwadzieścia jeden, osiemdziesiąt herców dwadzieścia jeden, dziewięćdziesiąt herców również dwadzieścia jeden, sto herców dwadzieścia jeden. Teraz mamy przebieg o częstotliwości dwustu herców, dwadzieścia jeden przecinek siedem wolta na naszym obciążeniu o impedancji czterech ohmów. trzysta herców osiemnaście przecinek trzy wolta, czterysta herców piętnaście osiem, pięćset herców piętnaście trzy, sześćset herców piętnaście jeden, siedemset herców piętnaście cztery, osiemset herców piętnaście osiem, dziewięćset herców szesnaście i pół, jeden kiloherc siedemnaście jeden. Ja sobie pozwolę zmienić podstawę czasu. jeden, dwa kiloherca szesnaście siedem, jeden, trzy kiloherca piętnaście i pół, jeden, cztery dwanaście dziewięć, jeden, pięć dziesięć siedem, jeden, sześć osiem sześć, jeden, siedem sześć i pół, jeden przecinek osiem kiloherca, cztery, tak dziewięćdziesiąt osiem, pięć, jeden przecinek dziewięć kiloherca, trzy, sześć wolta. No i dwa kiloherce. Tutaj już widzimy po prostu w tej chwili, że, e, nasza, e, zwrotnica wewnętrzna, e, już, e, tutaj w tej chwili skutecznie obcina, e, te wyższe, e, częstotliwości, tak aby one nie były, e, nie przedostawały się tutaj do naszego głośnika, e, średnio niskotonowego. Zobaczmy również, jak, e, zachowuje się nasz limiter przy częstotliwości pięćdziesięciu herców. Ja w tej chwili oczywiście na wyjściu generatora nie mam żadnego sygnału, nie podaję żadnego sygnału na wejście kolumny. Widzimy w tej chwili, e, nie ma sygnału na wyjściu wzmacniacza. No i uwaga, uwaga, załączam wyjście generatora i obserwujemy, co my tutaj takiego ciekawego będziemy za chwilę mieli. Aż trzydzieści dwa wolty w piku, y, napięcia R M S na obciążeniu o impedancji czterech ohmów, oczywiście skutecznie zredukowane, y, do napięcia dwudziestu jeden woltów. Jak widzicie, moi drodzy, limiter w tej kolumnie bardzo skutecznie działa, nie doprowadza do, y, przesterowań, które uszkodzić mogą głośniki, no i przy okazji też bardzo, y, pogarszają jakość dźwięku z kolumny. Także naprawdę w tej kolumnie ten procesor, y, robi bardzo dobrą robotę, y, bardzo fajnie to działa tutaj, także jak najbardziej, y, na plus. A teraz przyjrzyjmy się, jak wyglądają nasze uzyskane wartości z pomiarów w wersji tabelarycznej. No, jak mieliśmy okazję zobaczyć, dość ciekawa, e, propozycja, e, kolumny od firmy H K Audio, e, Sonar, e, sto dwanaście X I. No ja oczywiście bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na kanale Zaprojektuj i Zbuduj. Cześć, do zobaczenia, do usłyszenia.